Kolejny dzień, kolejny film z Odry. Dzisiaj spróbuję posiedzieć na niedużej tutaj główce. Właśnie takie główki są tutaj nieduże. I spróbuję jedną wędeczką w nurcie połowić, a drugą gdzieś tutaj w warkoczu, można to tak nazwać. No tutaj tak za bardzo tego warkocza nie widać, ale na skraju klatki z nurtem i zobaczymy. Lewa wędka 60 gram, na razie koszyczek, prawa wędka to samo i zobaczymy. Zanęta Wonder Mixa dzisiaj bazuje na większości. Dzisiaj w większości spożywka i takie zanęty z grubszą frakcją kukurydzy pomielonej dodaję, to jest jakiś karaś, lin chyba, karp, ale niedużo tego dodałem i to, co mi zostało z poprzedniego łowienia, z poprzedniego filmu, obejrzyjcie sobie, no tam niedużo mi zostało, z gliną zmieszana zanęta płociowa i to wymieszałem, wymieszałem, domoczyłem i wyszło coś takiego, żółciutka Wonder Mix żółta, nie będę ją w żaden sposób przyciemniał, mam barwnik, ale chcę dzisiaj spróbować po prostu na jaśniejszą zanętę i zobaczymy. Jeszcze tu się wspomogę wkrętarką, wymieszam. Aby to się dobrze domoczyło i próbujemy. Oczywiście na haczyku kukurydza na jednej wędce, na drugiej popróbuję, na razie zobaczę kukurydzę, a później popróbuję troszeczkę z robakiem. Krzaczki za mną, będzie może ciężko rzucać, ale zobaczymy. Miałem wstać rano, jest godzina 7, wstałem o 4:30, ale nie mam żadnej kurtki, ciepłego polara i nawet żadnych gumaków. I tutaj, żeby dojść na główkę, to musiałem troszeczkę sobie, powiem wam szczerze, zamoczyłem, mam do kolan mokre spodnie i zimno było. Mówię, poczekam, aż wyjdzie słońce. No i niestety moja wina, ale popróbuję, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie tak. Póki co koszyki stoją, nie przemieszczają się. Gramaturowo wystarczy, 60 gram, będzie dobrze. I na razie pierwsze minuty, nic się nie dzieje. Zobaczymy, co dalej się wydarzy.
Jest pierwsze branie na czerwonego robaka. Ale chyba pusto. Ale ładnie wygięło wędeczkę. No nie ma nic. Szkoda, fajnie pociągnęło. Coś złapało za robaka. Póki co kukurydza nic. Zobaczymy na czerwonego. Wyciągnięty jest. Coś tam złapało za koniuszek. Na robaka. Przypuszcza atak. O, coś jest. Coś tu mamy. Problem będę miał tutaj z podbieraniem tych ryb, bo jest zielsko. A, oto jest, zobaczcie, fajny, no fajny, fajny okonek. Muszę coś tu wymyślić, bo przez te zielo ja tych ryb tutaj nie podbiorę. Pierwszy taki okonek na robaczka. Wypuszczam go do wody. Opa. Szarpie, szarpie. Zobaczymy, co tam wyszarpało, albo i nic. Coś tam się uczepiło. Co tutaj mamy? O, malutkiego, słuchajcie, leszczyka. To naprawdę malutki. Taka drobniczka. Wracaj do wody. Branie na czerwonego. Coś mamy większego. Tylko czy ja go tutaj wyciągnę? Przełożę wędkę tutaj. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Pokazał się leszczyk fajny. Jest. Jest leszczyk. Haha. W końcu.
Mało tu miejsca. Muszę się jakoś ogarnąć. No nie jest duży, ogromny. No ale jest w końcu coś większego. Pokażę wam go z bliska. O, taki. To nie łopata, a talerzyk. Ojejku, trawa mokra, nic mu nie jest. Łopatka z Odry. Taki większy w końcu. Pierwszy leszcz. Wypuszczam do wody i łowimy dalej. Haha. Sam wyskoczył. Jest branie na robaczka. O! I coś mamy. Coś chyba siedzi, ale długo, długo czekałem. Lewą wędkę zmieniłem też już na robaka. O, się spiął. No był nieduży leszczyk. Ajajaj, no ciężko tu przytrzymam, zaraz wam pokażę te zielska, które tutaj mam. I muszę kombinować troszeczkę na siłę je ciągnąć. Ale fajnie, fajnie. Coś tu się w końcu zadziało. No szkoda. Ale to nic. Robaki na haczyk i do wody. Druga wędka bardziej rzuciłem w nurt, ale chyba ją tutaj z powrotem do tej zmienię. Niech sobie dwie tutaj czekają. Będę donęcał. To będą może te leszczyki podchodzić. I pokażę wam tą linię. Zaraz tu się wyrżnę, mało miejsca. Pokażę wam to grążele takie, czy coś takiego. I tu mam duży pas i ciężko mi tutaj prawą wędkę wyciągać i muszę ją tam pod wędką przekładać i bardziej tutaj na koniec główki ciągnąć i wtedy tam jest łatwiej je podebrać. A tu jeszcze wam pokażę takie widoki. Odry tam jest tama, czy coś takiego. Nawet nie patrzyłem na mapie. Wiem, że gdzieś tam coś jest, tylko nie wiem, czy to jest akurat tama ta. Czy to jakaś jest z boku Odry coś postawione. Jakiś rzeka dopływa. Nie mam pojęcia. Później się rozeznam troszeczkę na Google'ach i zobaczymy. A tutaj tak miejscóweczka na niewielkiej główce.
Troszeczkę się przebrałem. Słońce wyszło, delikatnie wiaterek wieje. To troszeczkę będzie chłodniej. Rzeźko, jeszcze troszeczkę krzaczki mnie zasłaniają, ale jeszcze troszeczkę i niedługo już mnie nie zasłonią i będzie grzać. Póki co leszczyk, okonek, mały leszczyk się zameldował. No i próbuję dalej. Wezmę troszeczkę kukurydzą, postrzelam z procy, żeby te rybki coś spróbować zwabić tutaj do mnie. Robię miejsce. Zaraz przyjdzie do mnie córeczka i posiedzi ze mną chwilę i połowi ze mną rybki. O, i jest branie na kukurydzę. Zaraz zobaczymy coś tam, co to się złapało, ale jest coś tutaj jednak w klatce. Te chyba ryby będą. Chociaż ja tutaj z tego miejsca to daleko, daleko rzucam. To nie mam pojęcia, czy po prostu tu jest jakaś lepsza miejscówka. I zobaczcie, jaka ładniutka płoteczka. Ojej. Uciekła, a ja się nadziałem na haczyk. Ale nic, ważne, że jest. Robaka, na robaka. Póki co wędka leży, nic się nie dzieje. O, branie, piękne branie na kukurydzę. I jest piękna ryba. Nie wiem, co to jest, ale strzał był. Podejrzewam klenia. Poczekaj, stój, Neluś. Tata coś ciągnie jakoś rybę, ale nie wie, co to jest. Branie było. Stój, stój, tatek.
Anielka, zobacz, co mam.
Czekaj, bo Aniela rybę chce zobaczyć.
Daj mi to zobaczyć.
O, zobaczcie, jaka piękna płoć. Przeniosłem się i ta żona powiedziała, przyjdź tutaj, tu brały, cały dzień nęciłeś, będzie ich więcej. No i są, zobaczcie, takie płoteczki, a na robaka nic. No Lusia, chcesz zobaczyć rybkę? Zobacz. O, widzisz, jaki kubek masz, super. I rybka do wody. I kolejne branie na kukurydzę. Prawą wędkę też zmieniłem na kukurydzę, ale póki co jeszcze tam nic nie wzięło. A tutaj dziubie coś, coś dziubie niedużego.
O, coś tam jest. Ale branie delikatne, a rybka dosyć fajna. Nie wiem, czy nie trzeba będzie podbieraka użyć. Ale to zaraz zobaczymy, co tam mamy. Ładna płoteczka, słuchajcie. O, zobaczcie. Jakie płoteczki, ale branie delikatne. O, zobaczcie, jakie płoteczki. I to kukurydza. Wczoraj kukurydza, dzisiaj kukurydza. Póki co nic innego nie działa. Czerwony robak nie działa. Rano tam troszeczkę. Może wieczorem czerwony robak i sumiki będą tam sobie brały, ale na sumiki przyjdzie pora. I było branie. Jest rybka. Słuchajcie, dosyć ładna. Aż poszła za tamte wędki. Muszę przygotować, słuchajcie, podbierak. Jest leszczyk. No, biały dzień i biorą.
Taka duża.
O. No nie duży, ale jest. Jest leszczyk.
Kamery pokaż.
I zobaczcie, taki leszczyk na kukurydzę, na robaki nie chcę brać. Op, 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 dobra, sorki. Na robaki nie chcę brać, a na kukurydzę bierze. Wypuszczamy rybkę.
Kuj. Kuj, kuj, kuj. Kuj, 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 kuj. Kuj, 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 kuj. Kuj, kuj, kuj.
Trochę słonko zelżało i spróbuję jeszcze coś do wieczora dołowić. Może jakieś płoteczki, może jakieś leszczyki jeszcze wejdą. Nie ma.
A to będzie mama ryba.
No nie, jest. Zmiana zanęty.
Rybka!
I co tu mamy?
Zobacz, rybka, mama.
Ukleję wielką.
Mama, rybka! To ty co zrobiła?
I jest ukleja. Pierwsza. No.
Jaka mała jest.
Cacy, cacy.
To.
I wyrzucam.
Hej!
I jest w końcu ryba. O, jaka piękna płoć. Udało się w końcu po zmianie zanęty złowić, ale delikatnie, delikatnie. Do puszki z kukurydzą wpadła. No nie da się pokazać. O, taka rybka.
No to leci szybko.
No chodź, cacy, cacy zrób i wypuścimy rybkę. Tu mam widownię jak coś. O, cacy i wypuszczamy, bo gorąco. Super. I jest kolejna płoteczka. Obie wędki pracują jak na razie. Jest dobrze. Brania są troszeczkę takie aktywniejsze. Rybki zaczynają chyba dopiero po tych upałach pobierać tą zanętę. No nie wiem, nie wiem. Może na noc coś się rozkręci.
I taki krzywe kółko. Tutaj. Za mało.
Jest branie. Jest w końcu rybka zacięta. Jakaś drobnica podeszła. Nie wiem, czy to przez tą zanętę, czy o co chodzi. Ale drobnicy sporo. No. Słuchajcie, piękna płoć. Użyję podbieraka. Jeszcze gdzieś tu wlazła mi tu.
No to ugryź. Jeszcze raz.
O, i jest taka rybka, słuchajcie. Drugi dzień. Drugi dzień na Odrze. Pogodę nie trafiliśmy, czy trafiliśmy dla nas. Na urlop trafiliśmy. Było bardzo gorąco dzisiaj zwłaszcza. No ryby nie były takie skore do łowienia, do brania, do żerowania chyba. Ale coś tam się udało powędkować, coś się udało wyciągnąć. No nic, kończę na dzisiaj. Drugi dzień wędkowania na Odrze i ostatni. Jutro mają być cały dzień deszcze, już w nocy mają się zacząć. Dlatego będziemy się jutro zbierać i kierujemy się w stronę domu. No i następne filmiki będą już tam ode mnie z rzeczki, z rozlewisk na Łynie, może jakieś jeziorko. Zobaczymy. Będzie już jesień, chłodniej, może te ryby lepsze będą, fajniejsze wpadały. Dobra, ja się z wami żegnam. Oglądajcie, subskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się, hejka.